Cześć, z tej strony Hubert. Ten odcinek podcastu będzie nieco inny niż zawsze, bo będzie to wywiad z Rafałem, uczniem platformy EcomRevolution. Cześć Rafał.
Cześć Hubert, cześć wszystkim.
Jak słuchacze już pewnie zauważyli po tytule, udało Ci się osiągnąć 30 tysięcy złotych w ciągu pierwszego miesiąca działalności w dropie. Powiedz Rafał, dlaczego właśnie wybrałeś akurat dropshipping?
No tak, udało mi się osiągnąć taki obrót w pierwszym miesiącu, to prawda, a wybrałem taką formę zarobku, można powiedzieć, bo chciałem pracować po prostu z domu i być niezależny finansowo. Nie chciałem po prostu pracować na etacie.
Świetnie, świetnie. To powiedz może słuchaczom, od czego zacząłeś tą swoją przygodę z dropshippingiem, bo ten wynik w takim krótkim czasie, no to warto, żeby słuchacze wiedzieli, od czego zaczynałeś.
Mhm, dobra, zacząłem od tego, od okresu świątecznego. Jak zaczęły się święta, zacząłem sprzedawać zabawki dla dzieci, bo to był taki produkt sezonowy. No i po prostu zauważyłem, że już na następny dzień już były zamówienia, no i brnąłem w tym kierunku, zamawiałem ciągle więcej, więcej, więcej i tak się zaczęła moja przygoda.
Okej. A twoim zdaniem, jaki jest największy plus sprzedaży w modelu dropshipping? Bo już z tego pierwszego miesiąca możesz wysnuć taki plus, jaki już doświadczyłeś, jaki już zobaczyłeś przez ten czas.
Mhm. No tak, moim zdaniem największy plus jest taki, że nie mam towaru po prostu u siebie. Zdarza się, że czasami muszę sprowadzić coś na stan, ale w większości przypadków nie mam w ogóle towaru u siebie, więc tylko pośredniczę w transakcjach i dopilnowuję numerów przesyłek i tyle. To jest dla mnie największy plus, że mogę pracować z domu cały czas.
Okej, no to może teraz tak na odwrót. Co jest twoim zdaniem minusem sprzedaży w internecie, w tym modelu?
Minusem jest to, na przykład są zwroty, są minusem, ale to sami sobie dobieramy produkty, które mają niski współczynnik zwrotów, więc to jest od nas zależy, czy sobie zrobimy te minusy, czy nie zrobimy. Trudne rozmowy z klientami nieraz mogą się zdarzyć, ale to są takie niezbędne elementy po prostu tej pracy, więc ja uważam, że na razie minusów nie zauważyłem tutaj w tej pracy.
Okej, Rafał. 15 grudnia dołączyłeś do nas. 13 stycznia, pamiętam, wysłałeś mi wynik właśnie z 30 tysiącami złotych obrotu. Powiedz może, zdradź słuchaczom, jak to się stało, że w pierwszym miesiącu już osiągnąłeś taki obrót.
Okej, tak, to prawda. Stało się tak, że był okres świąteczny, tak jak już wspominałem, i zacząłem sprzedawać rzeczy, które uważałem, że najbardziej będą się sprzedawać w okresie świątecznym, czyli zabawki dla dzieci. Inni sprzedawali lampki, ozdoby na choinkę, a ja zacząłem sprzedawać zabawki dla dzieci i to się sprawdziło idealnie po prostu.
Okej, to było 13 stycznia, właśnie taki obrót mi wysłałeś. Powiedz mi, teraz mamy 19 stycznia. Możesz zdradzić, jaki masz aktualnie dzisiaj obrót?
Mhm, tak, jasne, już wchodzę na Allegro, bo tutaj mam odpalony.
Mhm. Okej. To będzie obrót od 1 stycznia, czyli w ciągu 19 dni.
Mhm, tak, od 1 stycznia jest 38 848 zł.
Świetnie, to jest kosmos, Rafał.
No.
Może powiedz w takim razie, ile czasu poświęcałeś dziennie tak od początku na dropshipping? Ile teraz dziennie poświęcasz czasu w porównaniu do początku?
Mhm. Okej. No na początku było zdecydowanie więcej, bo zaledwie jak zacząłem naukę, to już miałem duże zamówienie, musiałem to połączyć w jedno, więc siedziałem tak naprawdę od rana do wieczora i chłonąłem wiedzę i w tym samym momencie robiłem zamówienia dla ludzi. Ale już na ten moment to wygląda inaczej, już coraz mniej czasu poświęcam, już sobie wygospodarowałem tak czas, że mam stałe godziny pracy, robię taką poranną rutynę rano i wieczorem. I więc ten czas naprawdę się skrócił bardzo, jest super.
Mhm. Świetnie, czyli mówisz, już wypracowałeś swój schemat, już wiesz, co masz robić i wszystko idzie poprawnie.
No powiedzmy, nie do końca, nie na 100%, ale już jest o wiele lepiej niż na początku.
Mhm, dobra. Jaką byś miał radę, Rafał, dla osób, które się zastanawiają nad tym, aby właśnie rozpocząć działanie w tym modelu dropshipping? Jaka to by była rada?
Mhm. Jeżeli już te osoby zdecydowałyby się na zakup kursu nawet, to moja rada jest taka, żeby robić notatki, po prostu mnóstwo notatek do tego momentu, aż zrozumieją, o co w tym chodzi. Po prostu i praktykować tą wiedzę. Jeżeli będą praktykować tą wiedzę, na 100% to wypali, ja to mówię sam po sobie.
Super, dobra, czyli przejście do praktyki z teorii, no jednak klucz do sukcesu. Powiedz może, Rafał, co robisz w życiu poza dropshippingiem? Na pewno część słuchaczy będzie tego ciekawa.
Mhm. No to moim hobby jest sport od dawna do tej pory, więc no trenuję MMA, walczę po prostu w klatkach i łączę to sobie właśnie teraz z pracą, z dropshippingiem. Jest idealne połączenie dla mnie, bo mogę poświęcać czas na treningi, nie muszę chodzić do pracy i mam więcej czasu na treningi, więc to jest super po prostu.
Świetnie, świetnie, czyli to połączenie naprawdę się sprawdza. Powiedz może, jaki jest twój cel tak już na zakończenie, na rok 2023.
Okej, no mój cel jest taki, żeby nawiązać współpracę z hurtowniami i ze sprzedawcami z Chin, ponieważ ceny tam są mega, mega fajne i można fajnie zarobić. To jest mój cel, żeby znaleźć odpowiednich sprzedawców i nawiązać z nimi korzystne, owocne współpracę.
Super. I tego ja ci życzę i mam nadzieję, że wszyscy. Powoli już może zbliżamy się do końca, bo będzie to taki krótki wywiad. No więc dziękuję bardzo każdemu za odsłuchanie tego wywiadu i życzmy takich samych wyników każdemu, jak i Rafałowi.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich.